Musi być poddanie, Filip!
Fenomenalny, zjawiskowy, wyjątkowy, ale przede wszystkim zwycięski Arkadiusz Wrzosek. Arku, czy ty spodziewałeś się, że to potrwa tak szybko?
Wystarczy szybki. No celowałem w to, o. No wiesz, że nie spodziewasz się nigdy, jak co się dzieje. Celowałem w takie skończenie.
Jesteś wyjątkowym zawodnikiem, nie tylko na miarę KSW, nie tylko na miarę Europy, ale na miarę świata. To, w jaki sposób ty debiutujesz w MMA, 5 walk, 6 w zasadzie już chyba, 6-0 rekord, to jest coś naprawdę wyjątkowego. Czy ty debiutując przeciwko Tomkowi Sararze, ty się spodziewałeś, że ta kariera nabierze aż takiego rozpędu?
Nie. Nie, chciałem sobie <laughs> dorobić parę złotych i wiesz, kupić może z dwa mieszkania i mówię, no za późno chyba zaczynam. Ale już nawet nie patrząc na jak te walki wyglądają, naprawdę na to, jak ja się czuję na treningach, sparingach z mocnymi sparring partnerami, nie tylko w Polsce, ale też za granicę jeżdżę, dużo sparuję i naprawdę czuję to. O.
To było tak, że ten pierwszy cios po prostu wszedł, czy potrzebowałeś jednak tych kilku sekund obserwacji Mateusza Szefela?
Wszystko wchodziło. Starałem się nie dawać mu łapać flow. Starałem się złapać swoje od początku.
A to, że zbliża się walka twoja w Radomiu, to też był jakby czynnik do tego, żeby skłonić się, żeby bardzo szybko tą walkę teraz skończyć?
Myślę, że no z tyłu głowy to było, nie? Wiadomo, organizacji bardzo zależało, żebym ja tą walkę wygrał szybko i właśnie zawalczył w Radomiu. Ja też z tyłu głowy to miałem, że byłoby to fajne, ale koniec końców to interesuje mnie moja osoba. Najważniejsze są moje cele wygrane i tak dalej i starałem się to o tym Radomiu w ogóle nie myśleć, tylko myśleć o sobie, tak egoistyczne trochę podejście. Przepraszam Wojka, bo obiecywałem, że zawalczę <laughs> po tej walce w Radomiu, ale no od początku miałem trochę ten Radom na dalszy plan odsunięty.
Patrząc na to, że Phil De Fries zawsze przeciąga te walki na pełen dystans pięciorundowy, czy ty właśnie teraz prowadząc te walki nie chciałbyś pójść do drugiej, trzeciej rundy, aby zobaczyć właśnie, jak to jest na tej głębokiej wodzie, gdzie Phil może cię zabrać właśnie do czwartej i piątej rundy?
Jak mi coś dorzucą za każdą kolejną rozpoczętą rundę, to nie ma problemu. Ale nie mam, mam wypłatę za walkę, za wyjście do klatki, więc staram się załatwić sprawę jak najszybciej.
De Fries De Friesem i Stosic Stosiciem, ale gdybym powiedział nazwisko Stefan Wojczak, czy tobie coś to mówi? Oczywiście, że tak. I czy powiesz tak?
Tak, ale Stefan już, ja znam hierarchię, znałem już wcześniej przed tą galą, troszkę tam sobie podsycałem, wiesz, tą walką ewentualną moją o pas atmosferę, ale znam hierarchię i wiem, że Stefan jest, nawet był tutaj backupem do tej walki i wiem, że Stefan Wojcak jest kolejnym pretendentem i właśnie wychodzi Phil do klatki i bardzo mnie ciekawi, jak ta walka będzie wyglądała.
A komu kibicujesz w tym pojedynku Stosic De Fries?
No myślę, że to jest, ja nie kibicuję nikomu, w sumie to Stosiciowi.
fajniejsza walka dla mnie. Natomiast no, stawiam raczej tutaj na Phila.
Jaki był gameplan na twoją walkę?
Wjechać i rozjechać. To nie, naprawdę, no, gameplan był taki, żeby uderzyć mocno parę razy na początku walki, pokazać, że ja tu jestem u siebie i dalej robić swoje, a umiem robić swoje.
A jak zwycięstwo jest zazwyczaj najważniejsze dla was, wojowników, ale czy ten bonus, wiadomo, pieniądze rzecz powiedzmy trywialna, ale było ich bardzo dużo, czy to w jakikolwiek sposób zmieniło twoją percepcję, jak walczyć w tym pojedynku?
Nie, tak jak już mówię, tak wspomniałem w wywiadzie, że ten bonus mnie tak jakoś, ja tak sobie gadałem, o, zaczęła się walka, gadałem sobie o tym bonusie, ale no wiedziałem, że tu jest naszpikowana niesamowitymi zawodnikami ta karta, że to się będą skończenia na pewno niesamowite. Natomiast no moje było, skończyłem najszybciej trzeciego zawodnika w rankingu wagi ciężkiej, skończyłem walkę najszybciej na całej gali. Jeszcze parę sekund i nikt mnie nie pobije, właśnie w tym momencie mija 25 sekunda, nie ma nokautu, więc moje skończenie, a nie, bo jeszcze Mamed jest najszybsze, więc wydaje mi się, że tylko Mamed może to pobić.
Już tylko Mamed.
A jak już przy Mamedzie jesteśmy, to powiedz, czy według ciebie Mamed wygra to starcie, bo myślę, że tutaj mamy
Nie wiem, cały tydzień słyszę Bartos czy Mamed, Bartos czy Mamed i tak mówię wszędzie, że 50 na 50, jak dla mnie Mamed kończy przed czasem, Bartos wygrywa punkty, to jest moja predykcja.
Arek, mamy tutaj Mameda Chalidowa, jest też pewnie na hali Michał Materla, był Borys Mańkowski, czyli ta pierwsza fala, pierwsza generacja polskiego MMA. Ty jesteś, wiadomo, oczywiście zawodnikiem doświadczonym, ale czy podobnie tak jak Robert Ruchała zgodzisz się z tym, że to wy niesiecie teraz tą pochodnię nowej fali polskiego MMA? I jesteście tą iskrą?
Jeśli mnie wrzucasz do tego samego wora, co chociażby Roberta, który, kurde, no jest fenomenalnym zawodnikiem MMA od broni pasa, któryś raz, chociaż to, przepraszam, teraz walczył o bronię tymczasowego, no ma ten pas i kończy walki w swojej wadze praktycznie wszystkie przed czasem, no tylko z Saladinem po fajnej walce przegrał. I kogoś jeszcze tam powiedziałeś, że kto?
No ty i Robert głównie. Na razie.
No nie tak głównie, super zawodnicy są, nie ma co gadać, Bartos jest świetnym zawodnikiem, no <laughs> Phil, stary, no jeśli mnie ludzie stawiają w tym samym rzędzie, to tylko jest mi miło i zobacz, no gilotynę łapie.
Bartos, tak, oczywiście.
Jest mi miło i tyle, no. No jest motywacja do ciężkiej pracy, na pewno się teraz nie rozpuszczę, bo jestem zmotywowany, żeby zapierdzielać.
A będzie baton bajeczny, tak jak u Michała Tuszyńskiego w wywiadzie powiedziałeś?
No na pewno, nawet u mnie to też jest tak czasami z tymi bajecznymi, że one gdzieś się kupię, nie zjem, wrzucę, że zwalają się po samochodzie, znalazłem ostatnio jednego gdzieś w boczku w drzwiach i pewnie może jakiś leży i go zjem od razu, no.
Czy już był?
Na pewno będzie, nie jeden. Zresztą teraz też był wczoraj chyba jadł.
Arkadiusz, tęskno było dzisiaj do tych kibiców, zdaje się, że tylko setka ich chyba była.
Nie, mniej, 50 niecałe dostałem biletów, bo tyle było obok siebie, a jakieś pojedyncze sztuki, to też tam ludzie sobie pokupowali, co znaleźli dwie obok siebie przez internet. To z 50 osób przyjechało, ale myślę, że na pay-per-view odbiło.
Mhm. A odbijecie to sobie w Radomiu, bo rozumiem, że tutaj już uzurpowałeś sobie wręcz prawo do posiadania tej większej puli dla swoich fanów.
W Radomiu to z nawiązką. Pół hali. No co więcej mogę mówić, chyba każdy się może domyślić.
Czego możemy życzyć na przyszłość?
Żeby zdrowie było, bo mnie ręka boli teraz i tyle, no na resztę sobie ogarnę.
Arek, a tak już żartobliwie na sam koniec i na dobranoc, czy po tych 25 sekundach jest cokolwiek, co Arek Wrzosek wie, że musi poprawić po tym pojedynku?
Parter, dalej, jedziemy. <laughs> Stójka jest, o przepraszam. Stójka jest, także parter <laughs> trzeba poprawiać.
Super, Arkadiuszu, bardzo dziękujemy i ciesz się, bo tak naprawdę to jest chyba tylko twój wieczór.
Mam nadzieję.
Pod względem tego czasu.
A, no raczej tak, na pewno jest mała liczba osób, dlatego łatwiej będzie mi z nimi ten wieczór spędzić.
Dziękujemy, Arek.